Cześć wszystkim. Wyobraźcie sobie taką scenę. Poranek nad wodą, przygotowujecie zanętę marzeń, wsypujecie najlepszą mieszankę, dolewacie wody, a na koniec dodajecie ten magiczny, czerwony składnik, garść świeżej, żwawej ochotki. Myślicie sobie, teraz to się zacznie, ryby oszaleją. A co, jeśli powiem wam, że właśnie popełniliście największy błąd tego dnia? Że przez ten jeden ruch sprawiliście, że w waszym łowisku za godzinę będą pływać tylko syte, zadowolone ryby, które na wasz haczyk nawet nie spojrzą? W tym filmie obalimy jeden z największych mitów wędkarstwa. Zostańcie ze mną, a obiecuję, że wasze spojrzenie na nęcenie zmieni się na zawsze. A na początek pytanie, które rozpocznie dyskusję. Uważacie, że przesadzam? Napiszcie w komentarzu, czy ochotka to waszym zdaniem absolutna podstawa w każdej zanęcie. Zanim przejdziemy do sedna, zastanówmy się, skąd wzięło się to przekonanie. Ochotka to naturalny pokarm ryb, to prawda. Od dziesiątek lat wędkarze, od naszych dziadków po nas samych, traktują ją jak wędkarskie złoto. W każdym sklepie, w każdej rozmowie nad wodą słyszymy to samo. Bez ochotki nie ma brań. To stało się dogmatem, świętą zasadą, której nikt nie kwestionuje. Bo przecież to logiczne. Jeśli ryby to jedzą na co dzień, to dodanie tego do zanęty musi działać, prawda? Wsypujemy ją więc hojnie, wierząc, że im więcej jej damy, tym więcej ryb zwabimy. Działamy z przyzwyczajenia, powielając metody, które zawsze działały. Problem w tym, że nie do końca rozumiemy, jaki sygnał wysyłamy rybom, tworząc w wodzie taką bogatą, darmową stołówkę. I właśnie ten brak zrozumienia jest przyczyną wielu pustych przebiegów nad wodą. Zacznijmy od podstawowej funkcji zanęty. Jaki jest jej cel? Zanęta nie ma nakarmić ryb. Jej zadaniem jest zwabić je w nasze pole nęcenia, wzbudzić w nich poczucie rywalizacji i głodu, a na końcu skierować ich uwagę na ten jeden, jedyny, wyjątkowy kąsek, czyli na naszą przynętę na haczyku. Ma być jak zapach dochodzący z restauracji, który sprawia, że robisz się głodny i chcesz wejść do środka, a nie jak darmowy bufet, gdzie najadasz się dosyta już przy wejściu. To kluczowa różnica. Zanęta to reklama, to zaproszenie, a my dodając do niej ogromne ilości ochotki, zamieniamy ją w danie główne. Ryba, która wpływa w taką chmurę, nie musi niczego szukać. Ona po prostu otwiera pysk i je. A teraz spójrzmy na to z perspektywy ryby. Wyobraźcie sobie leszcza albo dużą płoć. Wpływa w chmurę zanęty. Co czuje? Intensywny aromat, który obiecuje jedzenie. Super, ale co widzi? Setki, a nawet tysiące małych czerwonych larw unoszących się w wodzie lub leżących na dnie. One są wszędzie. Nie trzeba się wysilać, nie trzeba kopać w mule. Wystarczy filtrować wodę i dno, żeby zapełnić brzuch. To dla ryby sytuacja idealna. To jak dla nas wejść do pokoju, w którym z sufitu spadają darmowe pączki. Czy w takiej sytuacji zwrócilibyście uwagę na jeden samotny pączek leżący w rogu na jakiejś dziwnej nitce? No właśnie. Ryba myśli podobnie. Po co ma ryzykować i interesować się pojedynczą, podejrzaną larwą na haczyku, skoro wokół ma darmową ucztę bez żadnego wysiłku?
Przejdźmy do mechanizmu nasycenia. Ryby, zwłaszcza te spokojnego żeru, jak płoć czy leszcz, nie mają żołądków bez dna, potrzebują stosunkowo niewielkiej ilości pokarmu, żeby poczuć sytość. Ochotka to białkowa bomba, bardzo kaloryczny pokarm. Wystarczy, że ryba przez kilka, może kilkanaście minut postoi w naszej zanęcie i pofiltruje dno, a jej zapotrzebowanie na pokarm zostanie zaspokojone. Staje się syta. A co robi syta ryba? Odpływa? Niekoniecznie. Często zostaje w łowisku, bo jest tu bezpiecznie i komfortowo, ale przestaje aktywnie żerować. Skubie coś od niechcenia, rusza się leniwie, a my siedzimy na brzegu, widzimy jakieś delikatne drgania szczytówki, jakieś bąbelki na wodzie i myślimy, są ryby weszły w zanętę. Owszem, są, ale są już najedzone. Czekamy na branie, które nigdy nie nastąpi. To prowadzi nas do kolejnego problemu. Efektu drobnej ryby. Kto pierwszy zjawia się w łowisku po wrzuceniu kul z ochotką? Zazwyczaj stada małych, agresywnych płotek, krąpi czy uklei. One działają błyskawicznie, wpadają w zanętę jak szalone i w ciągu kilkunastu minut wyjadają najcenniejsze kąski, czyli właśnie ochotkę. Bardzo szybko się nią nasycają i albo odpływają, albo kręcą się w łowisku, tworząc fałszywe wrażenie aktywności. Duża, ostrożna ryba, duży leszcz, lin czy karp często nawet nie zdąży dotrzeć do stołu. Zanim się zdecyduje i ostrożnie wpłynie w pole nęcenia, po ochotce nie ma już śladu, a w łowisku panuje chaos stworzony przez drobnicę. Nasza zanęta, zamiast selekcjonować duże ryby, stała się darmową stołówką dla setek małych głodomorów. Pomyślcie o tym w ten sposób. Kula zanętowa, która wpada do wody, to dla ryb sygnał. Jeśli w tej kuli jest pełno larw ochotki, sygnał brzmi: tutaj jest jedzenie, dużo jedzenia, łatwo dostępne. To przyciąga wszystko, co jest w okolicy, bez selekcji. Ale jeśli kula zanętowa ma tylko zapach i smak, a jedynym prawdziwym jedzeniem w okolicy jest przynęta na haczyku, sygnał jest zupełnie inny. Brzmi on: coś tu pysznie pachnie, muszę to znaleźć. To zmusza rybę do poszukiwania. Zaczyna przekopywać dno, jest bardziej aktywna, a jej głód rośnie, bo czuje jedzenie, ale go nie znajduje. I wtedy w trakcie tych poszukiwań natrafia na waszą przynętę. To jest pułapka, to jest esencja skutecznego nęcenia. A ochotka w zanęcie całkowicie ten mechanizm psuje. Kolejna sprawa to praca zanęty. Dobra zanęta powinna tworzyć w wodzie chmurę, która długo utrzymuje się w łowisku, uwalniając aromat i smugi. Kiedy dodajemy do niej żywą ochotkę, te małe larwy zaczynają pracować na własną rękę. Rozpełzają się, próbują zakopać w dnie. To powoduje, że kula zanętowa szybciej się rozpada. Zamiast zwartej, pracującej przez długi czas chmury, tworzy się na dnie dywan z jedzenia, który jest momentalnie wyjadany. Tracimy kontrolę nad nęceniem. Chcieliśmy stworzyć precyzyjny punkt, w którym położymy zestaw, a stworzyliśmy rozległe pastwisko, po którym ryby się przechadzają, zamiast stać w jednym miejscu. To rozprasza ryby, zamiast je koncentrować.
Porozmawiajmy o kosztach. Ochotka, zwłaszcza dobrej jakości, jest droga. Wędkarze często wydają na nią spore pieniądze, wierząc, że to inwestycja, która się zwróci w postaci ryb. Ale jeśli przeanalizujemy to, co powiedziałem wcześniej, to wychodzi na to, że w dziewięćdziesięciu procentach przypadków po prostu wyrzucamy pieniądze w wodę. Kupujemy drogi dodatek po to, żeby nakarmić ryby, które i tak nie wezmą na haczyk. Czy to ma sens? Oczywiście, że nie. Ograniczając lub całkowicie rezygnując z dodawania ochotki do głównych kul zanętowych, nie tylko oszczędzamy pieniądze, ale co paradoksalne, zwiększamy swoje szanse na sukces. Ktoś może powiedzieć, ale ja zawsze dodaję ochotki i łowię ryby. Oczywiście, nie twierdzę, że z ochotką w zanęcie nigdy nic nie złowicie. Złowicie, ale zadajcie sobie pytanie, co łowicie i jak wyglądają te brania. Czy są to pewne, mocne brania dużych ryb, czy raczej delikatne skubania, podnoszenia, które trudno zaciąć? Czy łowicie piękne medalowe okazy, czy głównie niewymiarową drobnicę? Jestem przekonany, że w większości przypadków jest to ten drugi scenariusz. Po prostu przyzwyczailiśmy się, że tak wygląda wędkowanie. A ja wam mówię, że może wyglądać zupełnie inaczej. Może być bardziej efektywne i dawać znacznie więcej satysfakcji. Zastanówmy się nad jeszcze jednym aspektem – konkurencją. Wędkarstwo to nie tylko my i ryba, to także inni wędkarze nad wodą. Jeśli siedzicie na łowisku, gdzie wszyscy dookoła wrzucają do wody kilogramy zanęty z ochotką, to całe jezioro czy rzeka zamienia się w jedną wielką stołówkę. Ryby mają jedzenia pod dostatkiem. W takiej sytuacji wyróżnienie się jest niezwykle trudne, ale jeśli wy jako jedyni podacie zanętę, która tylko pachnie, a nie karmi, i precyzyjnie położycie na niej zestaw z kilkoma larwami na haczyku, wasza przynęta stanie się najbardziej atrakcyjnym kąskiem w całej okolicy. Zamiast brać udział w wyścigu kto da więcej, tworzycie własne unikalne warunki, na które ryby zareagują. Warto też zrozumieć, że ochotka ochotce nierówna. Mówimy tu głównie o tak zwanej ochotce hakowej, czyli większych larwach, które kupujemy do zanęty. Ale jest też joker, znacznie drobniejsza forma. Czy z nim jest tak samo? I tak i nie. Jokers ze względu na swój rozmiar nie nasyci ryb tak szybko, ale dodany w dużej ilości również tworzy na dnie dywan pokarmu, który odciąga uwagę od przynęty. Utrzymuje ryby w łowisku, to prawda, ale sprawia, że są one zajęte zbieraniem drobnicy z dna, a nie poszukiwaniem jednego, konkretnego punktu z jedzeniem. Znowu rozpraszamy je, zamiast skupiać ich uwagę tam, gdzie chcemy. A co z łowiskami komercyjnymi? Tam ryby są przyzwyczajone do regularnego karmienia. Czy tam ta zasada też działa? Działa i to może nawet jeszcze bardziej. Ryby na komercji są często przejedzone, widziały już wszystko. Podanie im kolejnej porcji zanęty z toną robactwa może przynieść skutek odwrotny do zamierzonego. One po prostu to zignorują. Ale podanie im czegoś, co intryguje, co pachnie, ale nie daje się zjeść, to może obudzić ich ciekawość. To właśnie na takich trudnych, przełowionych wodach Zmiana taktyki z karmienia na nęcenie przynosi najbardziej spektakularne efekty. Spróbujcie kiedyś pójść na komercję i nęcić samą pustą zanętą. Wyniki mogą Was zszokować. Teraz kluczowe pytanie. Czy to oznacza, że mamy całkowicie wyrzucić ochotkę z naszej wędkarskiej torby? Absolutnie nie. Ochotka to wciąż jedna z najlepszych przynęt, jakie istnieją. Cały sekret tkwi nie w tym, czy jej używać, ale jak jej używać. Musimy przestać traktować ją jako wypełniacz do zanęty, a zacząć używać jej jako precyzyjnej broni. Ma być wisienką na torcie, a nie całym tortem. Ma być nagrodą, o którą ryba musi zawalczyć, a nie darmowym posiłkiem dla wszystkich. I za chwilę powiem wam, jak to zrobić. A więc jak używać ochotki mądrze? Pierwsza i najważniejsza zasada. Oddziel ochotkę od głównej mieszanki zanętowej. Wasze kule, które lecą do wody na początku nęcenia, powinny być puste. Mogą zawierać mielone konopie, robaki, ale nie żywą ochotkę. Ich celem jest stworzenie zapachowej chmury i zwabienie ryb, nic więcej. Ryby przypływają, czują jedzenie, ale go nie znajdują. Zaczynają być poirytowane, głodne i aktywnie szukają źródła zapachu. I to jest moment, w którym wkraczacie wy. Zamiast dodawać ochotkę do kul, używajcie kubka zanętowego. To małe, proste urządzenie zamontowane na szczytówce pozwala na niezwykle precyzyjne podawanie niewielkich porcji zanęty i robaków dokładnie w punkt, w którym leży wasz zestaw. To zmienia wszystko. Nie nęcicie już obszaru wielkości stołu, ale obszar wielkości talerza. Cała uwaga ryb skupia się w jednym malutkim miejscu. To tam toczy się cała akcja. A co podajecie w tym kubku? Właśnie ochotkę. Przygotujcie sobie osobną porcję ochotki, najlepiej wymieszaną z niewielką ilością gliny lub ziemi bełchatowskiej. Glina sklei larwy i sprawi, że nie rozpełzną się od razu po dnie. Co kilkanaście, kilkadziesiąt minut, w zależności od aktywności ryb, podajcie kubkiem jedną, małą kulkę takiej mieszanki prosto nad haczyk. Co to daje? Po pierwsze, tworzycie w łowisku punkt o ekstremalnej atrakcyjności. Po drugie, ilość ochotki jest tak mała, że nie nasyci ryb, a jedynie zaostrzy ich apetyt i rywalizację. Ryby będą walczyć o każdą larwę. W takiej sytuacji wasza przynęta na haczyku, na przykład kilka larw ochotki, staje się najłatwiejszym i najbardziej oczywistym celem. Ryba, która walczy z innymi o pojedyncze larwy wypadające z kulki gliny, widzi nagle spokojnie leżący, apetyczny pęczek. Nie zastanawia się długo, to instynkt, bierze pewnie i agresywnie. I właśnie o takie brania nam chodzi. Koniec z delikatnym skubaniem. Mówimy tu o zdecydowanych odjazdach i pewnie zassanych przynętach. To jest różnica między wędkowaniem pasywnym a aktywnym.
Ta technika ma jeszcze jedną, ogromną zaletę. Pozwala Wam reagować na to, co dzieje się w łowisku. Jeśli brania słabną, podajecie kolejną małą porcję z kubka, żeby na nowo wzbudzić zainteresowanie. Jeśli w łowisko weszły większe ryby, możecie podać nieco więcej, żeby utrzymać je na miejscu. Macie pełną kontrolę. Przy tradycyjnym nęceniu, gdy wrzucicie na start dziesięć kul z ochotką, gra jest już skończona. Nie macie żadnego pola manewru. Po prostu siedzicie i czekacie, aż ryby zjedzą to, co im podaliście. A co jeśli łowicie metodą, która nie pozwala na użycie kubka, na przykład na rzece z mocnym uciągiem? Zasada jest ta sama, tylko narzędzia inne. Zamiast do całej zanęty dodajcie niewielką ilość ochotki tylko do koszyczka zanętowego. Przy każdym zarzuceniu podajecie minimalną dawkę robaków, która tworzy smugę tuż za koszyczkiem, idealnie w okolicy waszego przyponu. Znowu, nęcicie punktowo i precyzyjnie, a nie karmicie całej rzeki. To wymaga więcej myślenia, ale efekty są nieporównywalne. Pomyślcie też o psychologii. Kiedy przestaniecie bezmyślnie sypać ochotkę, zaczniecie bardziej analizować wodę. Zaczniecie zastanawiać się, dlaczego ryba bierze, a dlaczego nie. Wasze wędkarstwo stanie się bardziej świadome. Zaczniecie rozumieć, że sukces nie leży w ilości zanęty, ale w sposobie jej podania. To jest właśnie krok, który oddziela wędkarzy łowiących ryby od tych, którzy je tylko karmią. To zmiana myślenia, która zostaje na całe życie i przekłada się na wyniki na każdym łowisku. Podsumowując, mit ochotki jako cudownego dodatku do zanęty bierze się z uproszczenia. Tak, ryby ją kochają i właśnie dlatego nie powinniśmy im jej dawać za darmo w dużych ilościach. Naszym celem jest wykorzystanie tej miłości do sprowokowania brania, a nie do zaspokojenia głodu. Pamiętajcie, zanęta ma przyciągać, kubek zanętowy ma koncentrować, a ochotka ma być nagrodą, która znajduje się tylko i wyłącznie na waszym haczyku. To jest cała filozofia. Prosta, logiczna i diabelnie skuteczna. Spróbujcie, a zobaczycie różnicę już na następnej wyprawie. Jak więc widzicie, problemem nigdy nie była sama ochotka. To fantastyczna przynęta. Problemem było to, jak bezmyślnie jej używaliśmy. Wsypując ją hojnie do zanęty, urządzaliśmy rybom darmową stołówkę, zamiast sprytnie zastawić na nie pułapkę. Ten przełomowy moment to to poworot w naszym wędkarskim myśleniu, to zrozumienie, że zanęta ma wzbudzać apetyt i rywalizację, a nie zaspokajać głód. Ochotka w dużej ilości robi dokładnie to drugie, psując nam całe łowienie. Kiedy zaczniecie używać jej strategicznie, w małych dawkach i precyzyjnie w punkt, zobaczycie, jak zmienia się charakter brań i wielkość łowionych ryb. To może całkowicie odmienić wasze podejście do wędkowania. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał do końca. Jeśli ten film otworzył wam oczy, dajcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych wędkarskich rewolucji. A teraz najważniejsze pytanie do Was. Czy po tym, co usłyszeliście, jesteście gotowi spróbować łowić inaczej i odstawić ochotkę od zanęty, czy jednak pozostaniecie wierni starym, sprawdzonym metodom? Napiszcie, co o tym myślicie w komentarzach. Rozpętajmy prawdziwą burzę.